Hejka widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z Antkiem, tak. Nagrywamy z Robloxa i to jest przywitanie Antka, tak. Antek! Antek ma przywitanie. Bo nie robiliśmy przywitania, że Antek jest nowy członkiem kanału. Chodź Antek, idziemy. Mamy tu balony, wszystko. Ten. Tutaj pizzunie. No i nie wiem. Pizza dobra, tu jest mój piesek, chciał przywitać. Tu, o, siedzę. I tu jest mój kotek. Chodź Antek. Gdzie idziemy? Patrzcie, jakie Antek sobie przygotował fajnego skina. Ja też. No i robimy przywitanie. Jak lubicie Antka, to zostawcie lajka i suba na tym kanale. No i nie wiem, co my, Antek, teraz możemy go robić. Antek się pyta mnie, kiedy ma pizzę zjeść na czacie. Ja teraz. Napisałem, aby teraz jadł pizzę, Antek. Antek je pizzę, którą zamówiłem. Ja mówi, czy chce ten piesek, widzowie, tutaj, co ma na brzuszku, czy chce pizzy. Ale fajnie by było, jakby był Michał, ale niestety go nie ma. No, nie fajnie. I Leny tak samo. To Antek. Chodź Antek, idziemy. Przygotowałem coś dla ciebie. Bierzemy jakieś autko. Widzowie. Dawajcie takie. Idziemy. Idziemy, widzowie, tutaj nad jeziorko z Antkiem. Będziemy świętować. Jedziemy. Patrzcie, zarezerwowałem dla nas takie coś. Możemy sobie tu być ile chcemy.
Antek już się opala. Jak fajnie. O, nacisnęło mi się coś. Antek się opala. Ju, ja też sobie zrelaksuję. Jeszcze kawałek pizzy ma Antek. Nie słyszę. Antek, jak go tutaj słyszę. Przyszli na naszą imprezę? Nie wiem. To było chyba tyle na dzisiaj, widzowie. Tego. Nie dlatego, że mnie wywaliło, tylko po prostu chcecie więcej filmów z Antkiem, to zostawcie suba na tym kanale. Lubimy was. No i pa pa.